4 lata temu powierzono nam organizację Piątego Kongresu Polonistyki Zagranicznej i wtedy zrodził się pomysł, by podczas kongresu uhonorować ambasadorów polskości, bo tak traktuję polonistów zagranicznych, no, tym najwyższym akademickim wyróżnieniem, jakim jest honorowy doktorat. I pomyślałem o tym, by uhonorować tych polonistów, którzy są szczególnie zasłużeni dla poznawania polskości, dla jej promocji w świecie. I padło, że tak powiem, na Daleki Wschód, bo w tej chwili może to się wydawać zaskakujące, ale da się to racjonalnie wytłumaczyć. Polonistyka Japonii, Korei, Chinach rozwija się szczególnie intensywnie. I wybraliśmy profesora Chonga z Korei, który założył polonistykę na uniwersytecie w Seulu i już od kilkunastu lat kształci polonistów dla potrzeby gospodarki koreańskiej, dyplomacji koreańskiej, a także na inne potrzeby, te bardziej nawet badawcze. A drugim bohaterem wybraliśmy profesora Figuta, który reprezentuje polonistykę szwajcarską. Jest to jedna z, niewielka może polonistyka ilościowo, ale należy do tych najdynamiczniej rozwijających się w Europie polonistyk.
Towarzyszyć panu doktorowi w tym ważnym momencie.
Zaszczycony się czuję, prawda? Tak. Szczęśliwy, usatysfakcjonowany. Jakie synonimy jeszcze <laughs> szukać, prawda?
Nigdy nie myślałem, że taki honor spotka mnie w Opolu. Czuję się bardzo, bardzo szczęśliwy.